Ty, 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 stój! <laughs> Jestem w zielonej strefie, co chcesz mnie bić?
Co chcesz bić? Co chcesz?
<laughs>
Czekaj. O, yeah. Dobra, co? Czekaj, jak się pokazywało B, B, debil.
Naprawdę?
<laughs>
Zdemonetyzowałaś tam odcinek w ciągu pierwszych 10 sekund. Dziękuję ci, Aniela.
Nie dopadniesz mnie! Sztafeta.
Słuchaj, mam dla ciebie challenge, nie? Popatrz, widzisz tutaj na ziemi takie żółte, takie strzałeczki, tak jakby, nie? To są pozycje startowe. Robimy teraz wyścig.
Okej.
Ty zaczynasz tutaj. O, tu, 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 tu.
Nie, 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 nie.
Pamiętaj, kto pierwszy na mecie, ten zamawia taryfę, żeby nas stąd zabrać.
O Jezus.
3, 4.
<laughs> Ja coś czuję, że ty oszukujesz.
Nie, czemu?
Ja biegnę w paseczkach, a ty pewnie, nie wiem, co zrobiłeś, jesteś pewnie jakiś głup... Debil, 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 debil.
No debil, debil, no debil, debil, debil.
<laughs>
<laughs> Wygrałem!
Jezus, widać, że grubi oszukują zawsze. Nawet w dietach.
Więc musimy dostać się na tak zwany odholownik, więc słuchaj,
Czekaj, czekaj, ja mam pomysł. Wystarczy, że wyjdę na ulicę, postoję 3 sekundy, zaraz ktoś mnie przeleci samym helikopterem. Ja nie mam problemu, to ty masz problemy.
To ja zadzwonię po taksówkę. Kto siedzi z przodu?
Ja mogę iść do tyłu, się rozłożę na kanapie.
Nie, Aniela, proszę cię, idź do przodu.
Nie.
Zacznij do tego kolesia zarywać, proszę cię.
Nie, nie umiem zarywać. Wiesz, że ja cię wyrwałam na frytki.
Dobra, rozmawiać.
Ja pierdolę. <laughs>
O, dzień dobry.
Dobry.
Jakby pan mógł do kasynka nas zawieźć, to by było milutko.
Nie ma problemu.
Też pana tak policja nęka, że się przejedzie 100 metrów, to od razu mandat za prędkość?
Nie, nie, na razie tylko jeden mandat udało mi się złapać.
Ja to jeden co 100 metrów łapię, naprawdę. Tutaj mamy taką luzurę. Ja czasem mówię, że to jest lużula, bo ona wszystko za darmo musi mieć. Ona nigdy nie płaci.
Słuchaj, mam sponsora, to korzystam. Ewentualnie daję dupy.
Ja pierdolę. Co to? O, dziękujemy panu ślicznie. Co ty kurwa robisz? Jak ty zarabiasz to życie?
Ja jestem Kacper, prawniczką z zasadami, w sensie kurwą.
Co jest? Ja cię, Kacper, niedawno oglądałem.
Czy dochodzisz?
Ty tak losowo nas znalazłeś?
Wytyfy?
Siema, gra ktoś w kości o 20 koła?
A wiesz co? Mogę.
No. Kacper, trzymam chłopa za rękę, sorry.
<laughs> Łatwiutko. <laughs> Kurwa, chujowo. No i chuj.
Kacper, ratuj mnie, za dużo tu jest facetów.
Boże, gdzie ty jesteś?
Każdy mnie chce, weź, puść pomocy.
Dobra, spierdalamy stąd, spierdalamy stąd.
Z każdy mnie chce.
<laughs> To nie...
Ja mam tylu dziur.
Jezus, jaki to jest ruch! Bożeż ty mój! <laughs> Kasyno o tej porze nie ma sensu! To mi... Co tu się kurwa dzieje? Aniela, ewakuujemy się stąd. Nie ma sensu.
Ruchanie. Cipa.
Dobra, ja stąd idę, to nie ma sensu, nie? Dobra, słuchaj, pierwsze co, zanim pojedziemy dalej, ja mam silną potrzebę, ja muszę coś zjeść.
<laughs> Śrubokręt. Lina. Blokada drzwi.
Kup sobie linę, błagam, Aniela. Skończmy z tym wszystkim.
<laughs>
Popatrz, ja teraz biorę grzyba i klikam użyj, nie? Więc jem puszkę coli.
Tak, jesz puszkę coli.
Co? <laughs> Nie przewidzieli, że ktoś te grzyby będzie w ogóle chciał jeść.
Ale ładne auto.
Co nie? Wiesz, co jest najlepsze? To nie jest mój samochód. To jest samochód widza, który bardzo, ale to bardzo chciał, żebym miał dostęp do jego samochodu, żebym mógł nim jeździć. <laughs>
To ci ufa nieźle. Dobra, daj ja poprowadzę nim.
Dobra.
<laughs> Dobra.
<laughs> Samochód będzie zdewastowany.
Czekaj, najpierw trzeba zrobić dziewicze rysy.
<laughs> Zostaw ten nóż!
Czekaj, tylko ja się odpowiednio przygotuję do jazdy.
Ja też już jestem gotów.
Jeszcze jedno wychleję.
Czy ty zażygałaś samochód, Aniela? Jezus Maria!
O, jaka ja jestem wstawiona, chłopie! Jak mnie policja zgarnie, to będzie śmiesznie. <laughs> Gdzie jedziemy?
Nie wiem. Boże święty, jak ty prowadzisz? <laughs>
Bo się trzęsie wszystko. Nie zna... O, ja pierdzielę, nieźle.
Ja u mnie... <laughs> Ja też wypiłem piwo i to był błąd.
A, czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekaj, ja wypiłem piwo. Czy mogę teraz wziąć leki? <laughs> Boże, jaka rysa na prawym boku.
Ach.
Widz mnie zabije.
Dobra, widzów sobie naprawi, skoro go stać na takie auta. Jezus, jakie to jest... <laughs>
Jak ty kurwa... Nie!
Bo nie da się inaczej na tym, no, wszystko jest takie czułe.
Chcesz się zamienić?
Nie.
Dobra, słuchaj, jako że jesteś kompletnie bezużyteczna, mogę pomóc znaleźć ci prawdziwą pracę. Co ty na to?
A to jest dużo latarni.
<laughs> Chodziło mi o prawdziwą pracę.
A, okej.
<laughs> Musiałem pomyśleć, o co ci chodzi. Boże, jaka ty jesteś okropna.
<laughs> Boże, ile kilometrów na... A wszystko jest czułe! Jak się jest napitym, wiesz?
Proszę, nie testuj tego na naszym samochodzie, dobrze? Tutaj jest jedź w prawo, jedź prosto, jedź prosto. Dobrze, tu w prawo. Ale podejdź do stacji, proszę. Dobrze, i teraz zgaś silnik, bo ja muszę kupić piwo, bo mi się skończyło. <laughs> Co my tu mamy? O, piwo. Przepraszam, przepraszam.
Oj.
Pan transportuje kasę?
Zgadza się.
A dużo?
No sam nie wiem.
A ja mam taki pomysł, bo panu pewnie mało płacą. To pan otworzy pakę. Weźmiemy, podzielimy się. <laughs> Dobra, rozumiem. <laughs> Pierwsze co, kurwa, wziął pilota i zamknął pojazd. Co za as? Co, pan też piwo?
No jasne, dawaj.
Dobra, to już daję. No to co, na miłą trasę.
Wieczorna, miła traska.
Od razu lepiej.
Powiem to, co wy odcinek nagrywacie?
Może? <laughs> To nie przeszkadzamy.
No to na razie.
<laughs> Trzymaj się.
O!
A to był nasz ziomek! <laughs>
To on! <laughs> Mam ochotę wysiąść, ale się zabiję.
Nie, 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 już wsiadamy, Aniela, już jesteśmy przy twoim miejscu pracy. Już, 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 już.
Boję się, gdzie to jest jakaś luksusowa dzielnica.
To jest most, to nie przesadzaj.
<laughs> Mówię luksusowa.
Ja wiem, że ty się musisz bić o pozycję, nie? Ale nie, nie, spoko.
Ja nie jestem w opozycji, Kacper. O Boże święty.
O, jesteśmy.
Wysiadam pierwsza. Cóż to za piękne miejsce o poranku.
To jest twoje nowe miejsce, w którym będziesz pracować.
Bo chcesz być moim Alfonsem?
Widzisz? Widzisz? Patrz. Tutaj jest napisane.
Ty, to ja dam stówę na piwku.
Dla mnie na piwku stówę, czy ty chciałam ci dać?
Tak, nie, dla ciebie.
A, no dobra, dawaj.
Spoko, ale to zaraz.
No i tak się zarabia, o to chodzi. Patrz, pokażę, jak środka wygląda.
A byłeś ty tutaj już, <laughs>
Co to zmienia?
Ej, zobacz, tam są cocktail.
O, zajebiście, to ja wezmę. Pokaż menu. Koniak! Czekaj, wódka premium nogo! $1000! A to nie, to ja chcę tylko dwie. <laughs> Jak powiedziała Vex Baby! <laughs> Dobrze, pracuj.
Dobra.
Pozbyłem się jej, tak jest.
Nie mogę wejść na scenę. Uniemożliwiają mi pracę.
Dobra, otwarte. Nie zdążyłaś, zamknięte. Jak? Co się stało? Kurwa!
Z mojej perspektywy to było jeszcze lepsze, Kacper!
Co to się stało?
Kacper, klamka w dłoni mi została.
Ja z mojej perspektywy ja też zniknąłem.
Co ty znowu chcesz?
Piwo.
Ja pierdzielę, ty... Dzisiejszy odcinek to jest po prostu cały, cały czas piwo. Podjedziemy pod kasyno.
O kur... Nie tak!
<laughs> Dobra, tak też może być.
Co jest? Nie!
O, wybronił! <laughs> Boże, ja tu nie chcę być. Daj, wysiądę sobie szybciej. Nie wytrzymam.
Dobry plan, Aniela, wiesz? Tam masz takich ziomeczków. Musisz im powiedzieć, że jesteś kobietą, potrzebujesz kasy na granie.
Kurczę, ale fajnie, pierwszy raz jestem w kasynie, nie mam pieniędzy, szkoda, szkoda. Szkoda, że nikt nie słyszał, że nie mam pieniędzy.
<laughs>
Witaj, Kacprze, czyżbyś finalnie skorzystał z mojego transportu?
Czekaj, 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 czekaj. To jesteś właścicielem Porsche?
Dawaj. Tak, jestem właścicielem Porsche.
Ja pierdolę, jak to jest możliwe?
O, to ten mityczny właśnie. Trochę je zepsułam, ale to przez niego, bo dał mi piwo.
Kolega obok mnie też jest po piwie, także wiem coś o tym.
Dobra, to jakieś wypiję.
Propozycję mam taką, że kupiłem jeszcze S-klasę i czy ona by się przydała?
Masz propozycję, pisz.
Pytasz dzika czy stra w lesie. Akurat jestem po jednym piwie, mogę prowadzić.
Potrzebuję wolny slot w garażu rodzinnym i mogę przekazać.
Już się robi.
Jak od razu wyciągnął tablet, sprzedajna szmata.
Ja cię szpierka ładna.
Dzień dobry.
A to jeszcze w AMG jest. Jakie kreski sportowe. Jakie to ma k***a śliczne wnętrze. Matko kochana.
Już możesz prowadzić. Czekaj, ja apteczkę wezmę może.
Nie, spoko. Aż tak źle nie prowadzę chyba. Przy czym ja widzę Mateuszek taki strasznie wyciszony siedzi z tyłu. Nieśmiały.
Mateuszek siedzi z tyłu, ponieważ co? No po piwie jest, no.
<laughs> Jak to nie jest po piwie, jak jest za kółkiem.
Przed chwilą inaczej. Jechałem po niego do szpitala z powodu tego, że właśnie stało się kilka razy to, co zrobił teraz.
Czy on zszedł?
Co tu się właśnie stało?
Czy on się tak na klamrze zszedł?
Zagrać suczko? Ja jestem Shiran. Shape of you, ulala, ua, ua, ua.
Piękny koncert.
Chciałbym pozdrowić moich wspaniałych przyjaciół Cyryla i Wiktorię. Kocham was i dziękuję za wsparcie.
Wynoszę się stąd, przegięłaś.
<laughs> Co ty mnie bierzesz? Ale co tak od razu za dupę? Weź trochę wyżej.
Czekaj, nie ma tu już maj. <laughs> Nie ta osoba!
Oła.
<laughs> Jak widzicie, da się spotkać nas na serwerze. I teraz, żeby zacząć grać razem z nami i mieć taką szansę, to korzystając z linku w opisie, wejdziecie na stronę główną serwera Majestic RP. Wówczas kliknijcie zacznij grać i zarejestrujcie się z kodem promocyjnym KACPER. Otrzymacie wówczas masę bonusów na start, 50 tysięcy dolarów, 7 dni konta premium, co naprawdę ułatwi wam rozgrywkę. Pamiętajcie, że serwer Majestic jest absolutnie darmowy i żeby do niego dołączyć, wystarczy kopia GTA 5. A po rejestracji wystarczy, że pobierzecie oficjalny launcher z tego miejsca, wybierzecie serwer Warszawa i zwyczajnie zaczniecie grać.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Słuchaj, kolega szuka dziewczyny, siadaj.
Dobra, to ja wsiądę.
A z jakiej racji stąd wjeżdżasz?
Ach.
O, on ma większe cyce, jak chcecie.
Nie masz zbyt męski głos.
A teraz?
A powiedz jeszcze raz.
Idealnie.
Teraz mogę?
No kolego, powiedz, może czy nie
Arek, co robimy? Otwieraj auto.
Jak średnio?
Koleżanko, koleżanko w różowym, odezwij się.
Mogłeś mieć prawdziwą koleżankę, a tak to pff, nie ma sensu.
Chodź, idziemy na pazy. Tak jak warszawianki to robią.
To jest ten temperament.
A Arek na grzyby, Arek.
Co wy chcecie?
Mogę na randkę tego pana?
Mnie?
Za późno.
No.
Dobra.
Szybko się oddał, Matko Boska.
O ciebie chodzi, Luzura.
Nie, nie, nie.
Mamusie, to za mamusie.
O wow.
<laughs> Co za kurwa psy.
No.
Czy jak zostawimy to w odcinku i ktoś z administracji to zobaczy, to dostanie bana? Proszę? Dobra, możemy teraz poszukać fury. Tutaj holownik powinien być naprzeciwko, czyli takie miejsce jakby garaż.
Kolego. Kacper.
Sup?
Siema, Kacper.
Siema.
Siadaj, siadaj, Kacper, kocham cię, kurwa.
Ona się jeszcze zmieści?
Ja się chyba nie zmieszczę, chyba że bagażnik mogę.
Siema, nie
Nie, zapraszamy koleżankę do przodu.
Nie, do bagażnika się zmieszczę jak piesek. Dobra, chyba nie wejdę, jak się wchodzi do bagażnika.
Idź do tyłu.
Gdzie chcecie, gdzie was zawieźć?
<laughs> Kurwa, byle dalej.
Jak najdalej stąd, Boże Święty.
Jak tam, za kim jesteś?
Czy to pytanie ma podłoże polityczne?
Uważaj, bo on jest łysy i ciemny.
Ja jestem łysy, uważaj, dobra. Pytają mnie, czy jestem za nawrotem. Ja mówię, trzask.
Nas jest dwóch, on jest tylko jeden, napierdolę go.
Głosowaliście na Nawrota, proste.
No, tak? Na Biejat.
Na Biejat? Serio?
No.
Nie, <laughs> na Biejat głosowały 4 osoby w kraju, weź przestań.
Lewica bez cyca.
Tego nie słyszałam.
Co? Dobra, nie pierdol farmazonów.
Znajome, znajome.
Potańczymy na TikToka.
O tak, lubię tańczyć.
Zamknij to, Oliwia, ciebie nikt nie chce słuchać.
To jest nasz vibe! 1 do 1.
Zaraz się okaże, że chcecie po prostu nas zastrzelić, okraść i w ogóle.
Ja jestem jego żoną, ja już żałuję tego.
O! Jak się da brać ślub na Majesticu?
O! Zrobimy ślub!
Weźmiemy wam ślub, będziemy waszymi świadkami, dobra?
No.
Dobra.
Dobra.
Idziemy.
Idź tam, a ja ciebie muszę wprowadzić jako żonę.
<laughs> Dobra.
Aniela, już mam moją parę do ołtarza!
Ja też mam swoją parę.
Co się kurczę?
A dawaj tak teraz ucieknij. Nie, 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 dobra. <laughs> Cię mu przykro. Ale to jest nie ta muzyka.
Potrzebuję pieniędzy, lepiej dawajcie kasę, bo jestem ministrantem.
Dobra, masz. Zadowolony?
Też masz.
Dzięki. Cicho wszyscy, proszę zająć miejsca.
Dobra.
Dobra, to...
A nie, nie, wracaj.
dobra, to...
Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Dobrze, a teraz powtarzaj ze mną. Kacprze. Ja, Kacper Zigbicki.
Ja, Kacper Zigbicki.
Biorę ciebie. Jak ty masz? Czekaj.
Luzura.
Biorę ciebie, Luzuro, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Biorę ciebie, Lużulo, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Lub
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Wypierdalaj, łysy.
Tak pomóż, Panie.
Teraz
Dobra.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Trójcy jedyny i wszyscy święci.
Trójcy jedyny i wszyscy święci.
Ej, bo ja mam sprzeczność małą.
No mówcie na wieki wieków, amen.
Na wieki wieków.
Amen.
No, ja, Luzura, biorę ciebie, Kacprze.
Ja mam sprzeczność, bo jestem ateistką.
No to będziesz katolicką.
Dobra.
Katoistką.
No.
Ja, Luzura, biorę ciebie.
Kacprze, za męża.
Za żonę.
Miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Słuchaj.
Miłość, wierność.
Wypierdalaj, kurwa, bo cię rozpierdolę.
Ja hajsu potrzebuję.
I że cię nie opuszczasz.
Ja nowy jestem.
Tam, śmierć.
Wow.
Składa ci oświadczyny! Twoje nazwisko zostanie zmienione na Oteris?
Oj, to się pomyliłam.
Ślub odwołany, pierdolę.
<laughs>
Tak jak Mentos.
Damn! Uuu.
Uuu, gratulacje.
Ale mam teraz nazwisko paskudne, ja pierdolę.
O.
Weź mi powiedz, jak się używa większej ilości emotek, bo on mi nie powie.
Animacje, menu kółkowe i klikasz sobie na przykład, nie wiem,
Damn!
jakieś kółeczko, no to tam masz.
Ja to przez cały czas nie wiedziałem? Czy jestem zjebany?
Jesteś! Ja pierdolę, na pieska to się nazywa.
Jezus Maria.
No to lecimy na Cayo.
Nie no, połów Kacper chciał łodzią.
Tylko na Cayo Perico.
Bo ja dzisiaj dostałem rank upa i mogę łodzią i chciałem ją przetestować.
Dobra, jak kurwa, Mentos.
<laughs> Bo dostajesz więcej punktów w wyborach.
<laughs> Dawaj rampę.
Czekaj, kurwa, na rampę, jak ja nie chcę.
Ja chcę rampę.
To tutaj mam rampę.
Ja z odcinków youtuberów to widziałam. O, rampa!
Kali, opie.
Uhuhu!
Kali, opie.
<laughs> Kacper!
Ratunku!
Idziemy znaleźć jego ciało.
Warto było.
Tam, gdzie upadł, pewnie jest krater.
Zapało.
Zabierz mnie stąd.
Patrz, tu masz takie drzwi fajne i tutaj wchodzisz.
O, podaj mi się. A nie, bo się od razu...
Czy oni kurwa strzelają? Dlaczego oni kurwa strzelają?
O kurwa, heavika dostałem.
Ale to są znowu ci sami, wiesz o tym?
Heavika.
Ja pierdolę, dlaczego oni strzelają kurwa cały czas?
A na jakie bronie chcecie? A te heaviki to właśnie kupiliście?
Jakiekolwiek. Jakiekolwiek, mogą być krótkie, mogą być długie, jak wolisz. Jakie to jest case? To jest 2 na 2, nie?
Co?
To jest 2 na 2, nie? Czy jak?
Nie, wszyscy, wszyscy. A nie, ale dawaj, dawaj.
Aha. <laughs> Ten jakie paruchy robi. <laughs> Pan jak trafił. <laughs> Już prawie byłem na górze. A to ty.
Oj, oj. <laughs>
No to czego? No nie wytrzymię. No jak on...
4 na pies.
No jak kur... Dobra, nie, ewakuujmy się stąd, to nie ma sensu.
Wychodzimy.
Ten koleś, jak on próbuje mnie nauczyć, nie? On mi tak skacze! O, czekaj, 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 mam cel. Nie, no to nie ma sensu, widzowie, jakoś wróciłem w tym miejscu. Cześć.